Stałam ja z kolegą, z koleżanką, barman, Dżaga i ona.
Okej.
Tam więcej osób nie było. Rzuciła się na mnie, ja byłam w szoku ciężkim. Złapała mnie, ja wtedy miałam długie, pamiętam, doczepione, no tak, no baby doczepiają te włosy, no co na to poradzę, nie ja pierwsza, nie ostatnia.
Miałem nawet teraz podejrzewałem żonę moją, że też to robi, ja myślałem, że ma takie piękne.
No to takie mamy nasze sekrety, ale fajne, nie? I złapała mi za te włosy, ona mi wyrwała pęk. Wyobrażasz sobie, jaka to musiała być siła, że wiesz, widzisz, kurde, pęk włosów, znaczy moich, nie moich, no.
Ona trzyma w ręku, tak? Zapłaciłaś, to twoje.
Zapłaciłam, to moje.
<laughs>
Wiesz, tak jak powiedziałam, opluła mnie, opluła barmana, oblała mnie szklanką wody, a to jeszcze było mało, bo na koniec ja byłam w tak ciężkim szoku, że ja stałam jak wryta, nie wiedziałam w ogóle co. Słuchaj, Dżaga zamarła. Ci moi znajomi po prostu prawie, nie wiem, czy upuścili te drinki, jakby to była tak nienormalna historia, że nikt nie był w stanie zareagować. To było, ja byłam przerażona. Na koniec złapała mnie za szyję, zaczęła mnie dusić. Więc jedyne to, co mogłam zrobić, każdy normalny człowiek, który się broni, próbowałam ją od siebie odepchnąć. Wyobrażasz sobie, no sobie wyobraź historię. Ktoś rzuca się na ciebie, opluwa, bije po twarzy, bo jeszcze dostałam, przepraszam, w twarz, dusi, wyrywa twoje włosy, no to tak jakby de facto ratowała swoje życie.